Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie na czwartej już edycji Kongresu Nowoczesnej Dystrybucji. Od ponad 30 lat sieci handlowe są motorem napędowym gospodarki. Ja pozwolę sobie po raz któryś przypomnieć, że zainwestowały w Polsce 60 miliardów euro, stworzyły 250 tysięcy miejsc pracy, 95% asortymentu to polskie produkty na naszych polskich półkach i wspierają bardzo mocno eksport polskich produktów, wysyłając produkty do swoich zagranicznych oddziałów na poziomie 20 miliardów złotych rocznie. Rosnąca inflacja i stopy procentowe wywierają silną presję na dochody gospodarstw domowych. Dlatego my jako handel uważamy, że dominantą wszelkich naszych działań jest konsument i jego potrzeby. Z tego tytułu firmy nasze starają się mieć istotny wpływ na hamowanie tempa wzrostu inflacji oraz stabilizację cen detalicznych, przyczyniając się w znaczący sposób do zmniejszenia pauperyzacji społeczeństwa.
Jeżeli popatrzymy na ten współczynnik inflacji, dlaczego mówię, że ona ma ta statystyczna mniejsze znaczenie? To jest wskaźnik. Mamy inflację bazową bardzo wysoko. Ta inflacja będzie spadała statystycznie w przyszłym roku, od drugiego kwartału. Natomiast czy ona realnie spadnie? Nie, ponieważ mamy bazę bardzo wysoką tego roku. I ta inflacja w przyszłym roku będzie liczona od bardzo wysokiej bazy tego roku, więc ona będzie rosła mniej, czyli de facto będzie statystycznie spadała. Dla Kowalskiego czy ona będzie spadała? Nie, ponieważ jego będzie dalej rosła. Dochodzimy do nowego paradygmatu, którego świat nie znał. Będzie dalej rosła, ponieważ jego siła nabywcza pieniędzy będzie spadała z każdym miesiącem, a nowe nie przybędą.
Widzimy, że tak jako biznes, jak i jako gospodarka potrzebujemy zmiany myślenia. Potrzebujemy dużo lepszego przygotowania na szoki, na kryzysy, które mogą nadejść.
Jestem niezwykle zadowolony z tego powodu, że handel sam zaczął mówić głosem produktu lokalnego. To było bardzo budujące dla mnie, kiedy usłyszałem, że te produkty lokalne, regionalne są dzisiaj na pierwszym miejscu, dlatego że są tańsze, konsumenci ich szukają i handel musi się do tego dostosować.
Przede wszystkim mogę zrobić coś dla kobiet, mogę przede wszystkim promować je w przestrzeni publicznej, również podkreślać kwestie równości, z myślą właśnie o tym, jak kobiety powinny być promowane, jak możemy zwiększyć dostęp do awansu, w jaki sposób możemy zadbać o tym, żeby miejsca pracy dla kobiet były miejscami, które one naprawdę chcą i są pożądane przez kobiety.
Porozmawiamy o tym dzisiaj podczas tego panelu. Bardzo dziękuję. Myślę, że głos kobiet wybrzmiał wystarczająco mocno. Musimy się tylko wspierać, promować i nie poddawać. I nie być takie skromne jak dotychczas, po prostu to się nie opłaca. Trzeba stawiać sobie cele i po prostu je realizować.
Ja myślę, że to jest niesamowite, że mogliśmy się tutaj dzisiaj spotkać i to chyba jest największa wartość tego kongresu. Mogliśmy porozmawiać ze sobą kuluarowo, wymienić się opiniami, z niektórymi osobami zobaczyć się pierwszy raz na żywo.
To przede wszystkim dostęp do szerszej grupy konsumentów. Do konsumentów, którzy też szukają nowych kategorii, dzięki czemu sprzedawcy na marketplace'ach mają możliwość dotarcia do nowych grup konsumentów, do nowych kupujących. To również też możliwość optymalnej ścieżki sprzedażowej i szybszego dokonywania zakupów.
Bardzo ciekawy panel, w którym miałem okazję uczestniczyć. Super prezentacje, więc bardzo, bardzo dobrze oceniam.
Jest mi niezmiernie miło, szczególnie, że kategoria jest, uważam, ważna i wyjątkowa, czyli produkcja żywności, produkcja rolna, więc bardzo się cieszymy, że to wyróżnienie trafiło do nas. To są owoce ciężkiej, długiej pracy, bo w rolnictwie trzeba długo czekać na efekty, więc tym bardziej cieszymy się z tego wyróżnienia.